Kto nosi najpiękniejsze buty na YouTubie? It's me. Tak. Spokojnie, wiem, że nie jesteście na nie gotowi, ale będziecie. Dajcie sobie czas. A za rok będą już wszyscy w nich chodzić. <laughs> Tak. Nie, fajne, bardzo wygodne. Jak coś, jakbyście się pytali, to są UGG. Zawsze UGG są wygodne. Są jeszcze zielone w ogóle, super. Przyjechałam właśnie do Galerii Katowickiej. Szybka historia, bo taka vlogowa, jest taka, że pokazywałam Wam w takim jesiennym filmie, przeglądzie z TK Maxa, ogólnie tam było Pumpkin Spice Latte. Pokazywałam Wam taki kubek z dynią w kształcie dyni. Przepiękny. Chciałam go kupić tego dnia, kiedy to kręciłam, ale pani powiedziała, że pokazuje mi tą kolekcję przedpremierowo i pozwoliła mi nagrywać oczywiście w Starbucksie, bo tak jakby zawsze pytam. I że mogę dopiero ten kubek kupić jutro, dlatego że to jest nowa kolekcja, dzisiaj jej nie wejdzie jeszcze na kasę, więc myślę sobie, okej. No i słuchajcie, ja ten kubek pokazałam na Instagramie. No i poszłam do Galerii Katowickiej następnego dnia i pani powiedziała, że nie wie o co chodzi, ale bardzo dużo dzisiaj osób przyszło po ten kubek i wyprzedały się wszystkie i nie będzie już dostawy tych kubków, bo przyszła jedna. No i od tamtego czasu próbowałam ogólnie wszędzie ten kubek kupić, dlatego że chyba wszystkim się w ogóle podobał takim osobom, które widziały kubki w Starbucksie, no bo był naprawdę piękny. A ja zbieram kubki ze Starbucksa, <laughs> jakby ktoś nie wiedział. I w końcu próbowałam w 4 Starbucksach dorwać te kubki, nigdzie ich absolutnie nie było. No i mój mąż kiedyś pojechał, chciał mi ten kubek kupić i dogadał się z panem tak, że jak przyjdzie dostawa, to po prostu pan mu napisze SMS-a, że ten kubek właśnie jest. I odłożył nam 2 kubki i właśnie podjechałam. Także jak wrócę, wezmę sobie w ogóle też tam kawkę, ale już widzę, że Oli się niecierpliwi. Jak wrócę, to oczywiście Wam ten kubek pokażę, a ja w ramach wdzięczności, bo myślałam, czy nie wiem, kupić temu panu jakąś bombonierkę czy coś, a po prostu dam mu napiwek. Myślę, że się ucieszy, bo naprawdę bardzo miło z jego strony, w żadnym Starbucksie nikt mi czegoś takiego nie zaproponował, jak właśnie mój mąż tutaj dogadał z tym panem, więc super. Lecę, zaraz Wam pokażę w ogóle ten kubek.
O, słuchajcie, cześć, melduję się, zamknę sobie tylko szybę, żeby nie było żadnych odgłosów z zewnątrz. Właśnie przyszłam z, znaczy już nie tak właśnie, bo już to było jakieś półtorej godziny temu, ale przyszłam z tego Starbucksa i udało mi się kupić dwa kubki, tak się cieszę, słuchajcie, są naprawdę najpiękniejsze kubki na jesień ever. I bardzo się cieszę, że w ogóle Starbucks coś takiego w tym sezonie wypuścił. Pan był mega miły, odłożył nam dwie sztuki. Przyznajcie, że to są idealne jesienne kubki. Melduję się z Wami z vloga, dlatego że chcecie oglądać ostatnio dużo vlogów, a ja mam też no taką dobrą pasę w kręceniu tych filmów. Nie wiedzieć czemu. Kiedyś, dawno, dawno temu nie za bardzo lubiłam oglądać vlogi, ale odnoszę wrażenie, że teraz jest taki czas jesienny, typowy, gdzie więcej czasu spędzamy również w domu. No i jednak ja bardzo lubię oglądać vlogi, bardzo lubię sobie na przykład puścić w wannie, wrzucić jakąś kulę albo wsypać sól do kąpieli i odpalić sobie czyjegoś vloga. Nie jakieś w ogóle wielkie materiały, nad którymi człowiek pewnie dużo czasu spędził, dużo więcej niż nad takimi vlogami, ale właśnie zwykłe, proste vlogi. No i witam się z Wami dzisiaj z Wisły. Przyjechaliśmy do Wisły, do hotelu, w którym już byliśmy raz. Czy ja kręciłam wtedy coś? Może tak malutko kręciłam, ale to na pewno nie było nie wiadomo co. Natomiast jedziemy dzisiaj drugi raz do Crystal Mountain. To jest naprawdę bardzo fajny hotel. Ostatnio było super. Mam nadzieję, że od tego czasu nic się nie zmieniło, ale myślę, że nie, że będzie ok. Przyjechaliśmy do Wisły, bo powiem Wam szczerze, że góry jesienią mają no niewiarygodny klimat i taki, że warto jest przyjechać. O każdej porze roku góry są dobrym pomysłem, a jednak mimo wszystko z tych Katowic mamy godzinę drogi, więc no szkoda by było nie skorzystać. Przyjechaliśmy, tylko ceny trochę są zabójcze, ale to już ceny są zabójcze dzisiaj wszystkiego. Natomiast idziemy i powiem Wam szczerze, że ja na dobrą sprawę mogłabym również zostać w domu, bo mam dużo rzeczy do roboty, jak pewnie każdy. Po pierwsze w domu, a po drugie mam sporo pracy, natomiast stwierdziłam, że zrobimy to dla Oliwierka i naprawdę zabierzemy go nie na weekend, bo akurat nie jesteśmy na weekendzie, tylko jesteśmy na... Będziemy od niedzieli do najprawdopodobniej wtorku, więc robimy to dla niego, wiecie o co chodzi, no dla dzieci się wyjeżdża jednak mimo wszystko, żeby poszedł sobie na basen, tam są fajne sale zabaw, no żeby to dziecko się pocieszyło, zmieniło klimat, jest w ogóle super plac zabaw, no i jesteśmy w takich okolicznościach przyrody, że zaraz Wam pokażę, no nic, tylko wziąć wygodne buty i iść na spacer. Też chcę właśnie zdecydowanie więcej pospacerować na tym wyjeździe, mam nadzieję, że nam się to uda.
Ale dodajemy film, wrzucam dla Was jeszcze z auta, bo już stoimy przed starą karczmą, w której jak byliśmy ostatnim razem w Wiśle, zjedliśmy tak przepyszny obiad. Ja Wam w ogóle zaraz tą karczmę pokażę, bo jak będziecie w Wiśle, to koniecznie tutaj musicie iść. To jest przy drodze głównej, praktycznie no vis-a-vis skoczni. Też Wam skocznię za chwilę pokażę. I zjedliśmy taki przepyszny obiad, że chyba pół roku ten obiad wspominaliśmy, a już w ogóle jeżeli chodzi o kawę, wtedy była najlepsza kawa ever, jaką piliśmy, a my pijemy z mężem taką czarną kawę, więc możemy ocenić smak tej kawy, bo powiem Wam, że jak ja kiedyś piłam kawę z mlekiem, to mleko niszczy smak tej kawy trochę, w sensie ja nie czuję, czy ta kawa jest dobra, z dobrych ziaren, czy ze złych, czy nie wiem, czy to jest coś wyjątkowego, czy po prostu zwykła jakaś, no nie wiem, taka ze sklepu. I no nie byłam w stanie powiedzieć, czy kawa jest dobra, czy nie. A teraz właśnie odkąd piję czarną kawę, jestem w stanie to powiedzieć, więc tutaj w starej karczmie mieliście po prostu taką kawkę. No i zjedliśmy ostatnim razem placki chyba ziemniaczane z farszem grzybowym. Ja już nie pamiętam co. Natomiast problem jest taki, że ja nie jem nabiału i cukru. No i zobaczymy. Wtedy jeszcze jadłam, ale... O, jakiś włosek. Wtedy jeszcze jadłam i no te placki były super, naprawdę, więc bardzo chciałabym je zamówić, ale chyba raczej ich nie zamówię, ale na pewno znajdę tutaj coś bez nabiału, może jakieś mięsko, albo może jakieś warzywa, albo jakąś zupę, no zobaczymy, co tam nie jest zabielane, bo dużo jest takich właśnie zabielanych, ale dużo też jest niezabielanych, więc mam nadzieję, że coś pysznego znajdę. Jest niedzielka, godzina 15, więc to jest po prostu dla Was taka idealna pora po obiadku, żeby sobie obejrzeć vloczka, starą karczmę zaraz Wam pokażę, jak będziecie w Wiśle, to koniecznie. Jeżeli chodzi o Crystal Mountain, uważam, to jest naprawdę bardzo fajny hotel pod dzieci, bo ja na przykład jakbym nie miała Oliwiera, to równie dobrze mogłabym się przespać na jakimś noclegu wynajętym, w jakimś mieszkaniu wynajętym i sobie pospacerować, ale jeżeli mamy tak mało czasu i przyjeżdżamy na tak krótko, no to chcę, żeby po prostu to dziecko jak najbardziej się pocieszyło, no i w sumie ten wyjazd to jest dla niego. Także o, wrzucam filmik, kubeczek ze Starbucksa, strasznie się cieszę, że udało się go kupić i odezwę się do Was za chwilkę, pokażę Wam tą karczmę. Kurczę, nie wzięłam statywu, ale to nic. Idę do tej starej karczmy, ja już nam zamówię obiad, bo też ostatnio czekaliśmy chyba z 45 minut, więc wolałabym sobie już zamówić. Za mną jest skocznia i tu macie tą restaurację, więc no zobaczcie, to jest no vis-a-vis.
Idę zamówię. Kawki nie chcę, bo kawkę piłam w aucie. Ale co ja miałam wam powiedzieć? Wiem, co miałam wam powiedzieć. Ogólnie od miesiąca w Katowicach jest fatalna pogoda, ale to tak naprawdę słońce widziałam 2 razy i za każdym razem, kiedy wyjeżdżamy poza Katowice, wystarczy 20-30 km, wszędzie jest słońce i zastanawiam się, o co chodzi. Dlaczego w górach jest piękna, złota jesień, a w Katowicach jest brzydko, jest szaro, buro i ponuro, a no raptem, no dzisiaj jesteśmy godzinkę drogi, ale ogólnie mówię, bo codziennie gdzieś jeździmy i znaczy codziennie, no ja bardzo często gdzieś też muszę jeździć, no i mój mąż też jeździ w sumie codziennie, on to codziennie, więc no codziennie mogę wam powiedzieć i rzec, że wszędzie jest ładniejsza pogoda ostatnimi czasy niż w Katowicach i nie mamy w Katowicach pięknej złotej jesieni, a ja od jakiegoś czasu chcę zrobić Oliwierkowi sesję w parku, taką jesienną, bo to jest nasza coroczna tradycja i nie mam kiedy mu zrobić, bo ciągle leje, ciągle jest brzydko i nie wiem, może ktoś wie, o co chodzi? Jesteście w stanie mi to wytłumaczyć? Tak samo się zastanawiam. Dobrze, wchodzę do restauracji, więc już chowam kamerę. Słuchajcie, ten widok. No cudo, po prostu cudo. Chodź, kochanie, spójrzmy tylko.
Widok.
Mamy fun zone, game room, siłownię.
To do bawialni.
8, 7, 4 prosto.
A gdzie jest plac zabaw?
Plac zabaw jest na dworze, ale umiesz otworzyć te drzwi?
Nie.
No to spróbuj.
A gdzie jest bawialnia?
Bawialnia będzie po drodze. Pokazywałam Wam kiedyś tą łazienkę, ale pokażę jeszcze raz. Akurat taka sama nam się trafiła, jakby mamy ten pokój classic i no i tak to wygląda. O, te mydełka były bardzo fajne. Nie wiem, co to za firma, ale ostatnio jak byliśmy, to bardzo mi się podobały. Pokażesz, jaki mamy widok? Nie mamy czekoladek. Pani nam nie zdążyła położyć. Ty zapamiętałeś, że te czekoladki kiedyś tu były? Oliwier, to było na wiosnę. Zaskakuje mnie twoja pamięć. Pokażesz, jaki mamy widoczek? Odsłonisz tą firankę?
Powiedz, czy Ci się podoba.
Podoba, jest biały.
Jest biały. I jaki?
Popatrz, świeci się. To jest nas, to jest nas, to nie nas.
Nie, kochanie, tam faktycznie dostrzegłeś, że świeci się jedna lampka, ale to nie nasza. No i taki hotelik. Bardzo fajnie jest, naprawdę, jak macie ochotę przyjechać, no ja zazwyczaj nie przyjeżdżam dwa razy do tych samych hoteli, ale tym razem tak.
A to jest czekoladka?
Tak, misiu, ale nie jemy. Wychodzę właśnie biegać i stwierdziłam, że to jest idealny moment na to, żebyśmy porozmawiali o zegarkach. O zegarkach, które pytacie mnie, no myślę regularnie na Instagramie, ale do tej pory ja cały czas Wam polecałam mój złoty zegarek Garett. Dlatego, że każdy, totalnie każdy myślał od 2 lat, że ja mam Apple Watcha. I ja Wam już o tym mówiłam kiedyś, że to był zegarek Garett i to był zegarek, który przeżył bunt dwulatka, to był zegarek, który przeżył no, różne ciężkie chwile, przeżył milionowe nakładanie przez Oliwierka na rękę. Oli był wtedy też w takim okresie, gdzie no, był bardzo ciekawy, eksplorował cały dom, wyciągał rzeczy z szuflad, no wiecie, ten zegarek z nami dorastał. Z tym zegarkiem nie stało się nic. Porysował się bardzo, dlatego że wielokrotnie zarysowałam nim o dom, wiecie o co chodzi, o elewację. Na przykład jak wyprowadzałam wózek, nie zauważyłam czegoś, no miał niezłą próbę przetrwania ze mną i uwierzcie mi, że z tym zegarkiem nie stało się nic oprócz tego, że zarysowałam go właśnie z wierzchu. Teraz bym sobie może kupiła jakąś ochronę, no bo tych ochron jest bardzo dużo. Ale ja tego zegarka nie oszczędzałam i sprawdził mi się cudownie. Po czym moja mama powiedziała, że bardzo by chciała ode mnie dostać zegarek właśnie taki, jak ja mam. No i pamiętam, że kiedy miałam jej już kupować ten zegarek, dlatego że słuchajcie, te zegarki Garett ogólnie są w Euro RTV AGD. Ale ja napisałam do marki, czy mogliby mi podarować jakiś kod rabatowy dla Was. To było jeszcze w Mielcu. I oni mi wysłali 20% kod na hasło braveave. I mnóstwo z Was kupiło te zegarki. I do tej pory ja cały czas słyszę, że Wy te zegarki macie, uwielbiacie, że one są cudowne, że się nic z nimi nie dzieje. I ja też za to ręczę, a jeżeli by coś się stało, no to wiecie, jakby zawsze macie gwarancję. Natomiast ja sobie jeszcze sprawdzę, czy ten kod działa, ale wydaje mi się, że działa. Wiecie co, to będzie albo braveave, albo będzie Brave 20. Będziecie mieć zaraz gdzieś napis na filmie, jaki jest kod i o ile obniża wartość Waszego zegarka. No i słuchajcie, moja mama otrzymała mój zegarek, dlatego że okazało się, że wzięliśmy sobie zegarki Na abonament z Playa, dlatego że mieliśmy taką możliwość z racji tego, że chyba jesteśmy w tej sieci z 10 lat, albo może i więcej, już nie wiem, a może z 8, nie pamiętam. W każdym razie mogliśmy sobie wziąć normalnie Apple Watcha i dlaczego o tym <laughs> mówię? Słuchajcie, dlatego, że w nim nie chodzę. Miałam go 2 razy na ręce i ja w nim w ogóle nie chodzę. W ogóle nie mogę odnaleźć się w tym zegarku. I uważam, że na przykład dla mnie na chwilę obecną jest za dużo tutaj funkcji, w których nie mogę się połapać, tych takich małych ikonek. No i wiem, że jest mnóstwo miłośniczek Apple Watcha i ja tego nie kwestionuję. Jeżeli to ma być zegarek, który ma tylko służyć, żebym odebrała telefon i zobaczyła, ile zrobiła kroków w ciągu dnia i czy jestem wyspana, jak spałam i w ogóle, no to tak jakby nie widzę sensu wydawać takiej ilości pieniędzy, bo ja to wszystko mam tu. No i słuchajcie, co chcę Wam powiedzieć? Że powróciłam do Garetta. Raz był ładowany, 2 razy może. No nie wiem, może się przekonam, ale na chwilę obecną leży rozładowany. To jest ten najnowszy jakiś tam, nie wiem. No nie wiem, no nie wiem nawet, co mam Wam powiedzieć. Dla mnie Garett jest zegarkiem, który uwielbiam, który wygląda bardzo ładnie, który jest prosty w obsłudze, który nie ma miliona ikonek i nie wiem, co mogę tutaj sobie włączyć. Nie ma zbędnych w ogóle aplikacji, ale tak na dobrą sprawę, słuchajcie, no sprawdzicie tutaj wszystko, bo to jest ich najnowszy model. I ja podarowałam mamie ten szerszy, który wyglądał tak jak ten. Natomiast teraz sobie wzięłam srebrny. Stwierdziłam, że bardzo często chodzę w srebrnych rzeczach i mi pasuje nawet do outfitu. I nagrywam, bo wychodzę właśnie biegać i lubię mieć na ręce ten zegarek, jak biegam. Patrzę sobie, ile zrobiłam sobie kroków. Proszę, tak wygląda panel główny i mamy tutaj, jaką mamy pogodę obecnie, ile jest stopni. Możemy sobie sprawdzić, ile spaliliśmy kalorii, możemy sobie sprawdzić, ile zrobiliśmy kilometrów, możemy sprawdzić oczywiście bicie naszego serca, możemy sprawdzić, czy mamy jakieś wiadomości, które nam przyszły, które możemy odczytać. I wejdę sobie jeszcze, bo ja nie jestem ogólnie ekspertem w takich gadżetach, natomiast dla mnie on ma wszystko to, czego ja potrzebuję. I absolutnie pamiętajcie, to nie jest tak, że ja jestem przeciwnikiem Apple Watcha. Nie wszystko musi być dla każdego. Nie przekonałam się do niego. Myślałam, że będę zafascynowana, no niestety Nie jestem. I to jest ich najnowszy smartwatch Garett Wave, srebrny, metalowy. Sprawdźmy, co on dokładnie ma. Lekka, zgrabna opaska. Tak, ta opaska jest bardzo lekka. Ogólnie mam jeszcze jedną zapasową, która była w zestawie, więc to też jest bardzo fajne, dlatego że możemy sobie zmienić look tego zegarka. Funkcja szukania telefonu, znajdź telefon, inteligentna opaska na rękę, mamy krokomierz i tryby sportowe dla aktywnych, zapisywanie trasy podczas wycieczek, sterowanie muzyką w telefonie, powiadomienia o połączeniach i SMS, zapis danych w aplikacji FitCloud Pro. No nie wiem, dla mnie jest tak naprawdę tutaj wszystko, czego ja potrzebuję i właśnie sobie zmierzam pobiegać, więc jeżeli na przykład zastanowiliście się między Apple Watchem albo jakimś innym zegarkiem, który no też będzie czymś elektronicznym, co będzie ładnie wyglądało, ale też nie rzucało się w oczy. Możecie sobie oczywiście kupić ochronę. Jak przychodzi Wam w zestawie, to ja miałam dodatkową opaskę i miałam oczywiście kabel, którym ładuję, bardzo prosto się ładuje. I słuchajcie, gdybym miała porównać ogólnie jeszcze wielki plus, który moim zdaniem przeważa na korzyść Garetta, to jest to, że ten zegarek trzyma mi bateria 5-7 dni, a tutaj bateria mi pada po jednym dniu i ja muszę wieczorem sobie ładować na szafce, więc tak naprawdę no, na okrągło trzeba ładować, a ja ten zegarek miałam naładowany po kilka dni i nic się nie działo, więc to jest naprawdę super. Bardzo od siebie Wam polecam, bo to są super zegarki, które są ze mną już od lat, można powiedzieć. Jeżeli tamten złoty przetrwał tyle rzeczy, które mu zapewniłam, to uwierzcie mi, po prostu są jakościowo super. Mam nadzieję, że w ogóle podoba Wam się moja aranżacja jesienna. <laughs> Ja się śmieję, ale dawno, dawno nie aranżowałam nic tutaj. Nie miałam jakoś weny, nie miałam też czasu na tłok pracy, ale tutaj mamy z TK Maxa świeczkę, to jest Pumpkin Spice and Sweet Warm i tutaj mamy świeczkę również z TK Maxa, która była na wyprzedaży i akurat fajnie, że była na wyprzedaży, bo jest bardzo, bardzo ładna. Bardzo mi się podoba, naprawdę. Nie będę jej paliła, bo będę miała ją na... Znaczy, mogę ją palić, ale po prostu na pewno ją zostawię, żeby mieć w razie czego na przyszły rok. Tutaj standardowo, jak co roku, pomalowałam dynie takie malutkie. A tą tacę mam z Lectus24, to jest taka strona internetowa, bardzo, bardzo dobre, tanie meble. No i akurat znalazłam taką Tackę, która była minus 20% przeceniona, ona jest 100% marmurowa, jest duża. Ogólnie tak jakby na aparacie nie oddaje to tego, jak duża jest ta tacka, ale uwierzcie mi, że jest duża. Także moja aranżacja, podkładki jak coś z Iska, takie typowo skórzane, ale podobają mi się też takie klimaty. Także słuchajcie, idę biegać, już nie gadam, odpalam mój zegareczek i zaczynam trening.
A ja mówiłam, że w TK Maxie już święta, piękne dozowniki. Powiem wam, żebym kupiła nawet jakiś. Spójrzcie ten, jaki magiczny. Widzicie, coś z tymi świętami jest, że to jest taka magia. I człowiek nawet by sobie kupił dozownik w kształcie domu. <laughs> No jakby, no. Oh my god. Nie no, zachowuje się jak nienormalna. Kiciuś. No nie, no ale spójrzcie, no nie mówcie. Nie mówcie, żebyście takiego nie chcieli. Ile on kosztuje? 59 zł. Śliczny. A tutaj co? A tutaj jestem ja. <laughs> Weszłam na dział domowy, no bo gdzie bym mogła być? Hello, to znowu ja. Wiem, że ostatnio wiele razy byłam w TK Maxie, ale tak to jest, jak się wykańcza mieszkanie, że jednak jak się poszukuje takich drobnych, małych rzeczy, no to taki sklepek TK Maxx jest naprawdę fajny, tym bardziej, że po prostu tu trzeba zaglądać. To jest tak, że czasami coś jest, a czasami nie ma nic. No i właśnie przyjechałam zobaczyć do Czeladzi dostawę mebli. Także tym razem jestem w Czeladzi i powiem Wam szczerze, byłam w wielu TK Maxach w Polsce, ale uważam, że w Czeladzi jest top of the top. Także o, jakie ładne to, spójrzcie, jakie piękne.
Świetnie. Jak ładnie pachnie. Pięknie pachnie, powiem wam. Ale 90 zł trochę dużo za to. O, ale ładna. Cudna. Dark chocolate almond. Czekajcie. Oh, boska.